Polska. Lekarze stanęli hurmem przeciwko tej ściemie. Dostałam przedwczoraj yy, transmisję z Zoomu yy, między lekarzami włoskimi, czterogodzinny Zoom. Ja co prawda nie znam włoskiego, ale powiedziano mi, że lekarze włoscy też mają problem z izbą swoją lekarską. Po prostu osadzili się w izbach oportuniści i
Stanij sobie tam, stanij sobie tam. Tam, tak?
Jak tu się znasz z live'ami?
będą się domagać rozwiązania tej izby lekarskiej we Włoszech.
Z kim?
Tak jak mówię, nie, nie wiem, czy to jest prawda, bo nie znam włoskiego, ale tak mi powiedziano, że o to chodzi.
Z live'ami się na live'ach się znasz?
Robię jakiegoś live'a.
Niemcy, Dania, Belgia, która już jest
To rób live'a, bo ja się nie znam na live'ach.
No, no po prostu klikam i jest, tylko ja mam tysiąc, tysiąc subskrybentów i mogę sobie robić.
kompletnie zmasakrowana lewacko. Lekarze stanęli za wami, za pacjentami.
Aha, to rób live'a, żeby na koronę potem.
Co się dzieje w Polsce? Stanęli za własną kauzą.
A ty na, na Facebooku robisz?
Tak, to jest takie, no u mnie to jest takie,
Zgłaszają się masowo do wyszczepiania preparatem.
A nie ma do tego udostępnić u nas?
to jest, to jest to, co tutaj jest.
Ja uważam, że to jest placebo, bo jaka pandemia, taka szczepionka, ale
No. Teraz ciebie widać w ekranie w tym na żywo.
No bo nie ma u nas nic, coś był udostępnić.
proszę się na moich słowach nie opierać, bo a nuż się tutaj mylę.
Mm.
Natomiast każdy zaszczepiony
Ty znasz się na live'ach? A zrobisz na Facebooku tego live'a? U nas?
lucyferianom, bo tak trzeba ich nazwać.
Aha.
Ja nie mam
Pytacie, dlaczego
Aha.
Facebooka, wiesz, ale na pobudkę z- zrobię.
lucyferianom? Po owocach ich poznacie.
Ale ile ty masz na Facebooku? A bo to trzeba mieć jakąś aplikację.
Lucyferianom przynosi pieniądze, żeby ci lucyferianie dalej mogli nas niszczyć.
Okej, ale to mogę udostępnić.
To tyle, proszę Państwa, ale trzymajmy się Pana Boga, bo mamy obiecane, że zło nie zwycięży i ono nie zwycięży.
Ale ja mam.
Będą ofiary, już są ofiary. osiemdziesiąt tysięcy naszych Bogu ducha winnych rodaków nie żyje. Nie ma żadnego prokuratora, który by się tym zainteresował. Żaden lekarz, który uczestniczył w tym procederze, nie pochylił głowy, nie posypał popiołem.
A udostępnia tutaj?
Jest bardzo źle, według mnie. Dziękuję.
Brawo!
Kochani, oprócz tego, że ja jako niezależny działacz tutaj was prowadziłem, mamy dwie grupy, które zorganizowały dzisiejsze spotkanie z panią Anną. Oddaję głos przedstawicielowi Konfederacji Korony Polskiej.
Nie, nie obróć się.
Dzień dobry, szanowni państwo. Ja będę mówił króciutko. Nazywam się Marcin Berghausen. Działam w Konfederacji Korony Polskiej. Jak wiadomo, jesteśmy zaangażowani od dawna, od samego początku w walkę z tak zwaną pandemią.
O, przepraszam.
Także ostatnimi naszymi działaniami to są właśnie te związane z segregacją sanitarną, która się odbywa w naszym kraju. Oczywiście wiemy, do czego to dąży. Dąży do systemu to totalitarnego, który w ostatecznym rozrachunku pozbawi nas różnych praw wolnościowych. Jak wiemy, wiele osób już teraz jest zachęcanych w zakładach pracy czy Mobilizowanych czy dopingowanych do tego, żeby nosić maski, czy żeby e, straszyć innych klientów e, do tego, żeby nosili maski, czy do tego, żeby się szczepili. E, wiadomo, że już e, są podejmowane kroki do tego, żeby
Maciek? To Maciek czy nie Maciek?
w zakładach pracy pracodawcy oczywiście dopingowali swoich pracowników do tego, żeby szczepili się e, przeciwko tak zwanemu wirusowi COVID dziewiętnaście.
Nie, za siwy.
E, Tematem, który jest również bardzo ważny, jest przede wszystkim to, że państwo polskie, któremu w imieniu którego chcemy działać, działamy, jest w totalnej rozsypce, ponieważ konferencje prasowe są prowadzone z, z telewizora i różne konferencje są prowadzone, tak naprawdę prowadzone są różne wytyczne prawem konferencji prasowej. Z tego też powodu została zorganizowana petycja, przepraszam, zorganizowana została ustawa obywatelska o, po to, jest to projekt ustawy, trzeba zebrać sto tysięcy podpisów do tego, żeby spróbować zaprowadzić porządek w państwie polskim ponownie, aby nie można było rządzić prawem konferencji prasowej z telewizora, mówić, co trzeba zrobić i, i, i rozporządzeniami różnymi, które są niezgodne i z konstytucją, i z różnymi tego typu rzeczami. Także zapraszamy do zbierania podpisów. Podczas tego tutaj spotkania będzie można złożyć podpis pod tym projektem. Jest to projekt obywatelski, także wszystkich bardzo serdecznie. Projekt złożony przez Konfederację, natomiast jest to, jest to, jest to projekt, do którego wszyscy się mogą podpisać, bo cel jest taki, abyśmy ogarnęli tutaj państwo polskie i ponownie spróbowali
Dobra, ale to jeszcze moment, to najpierw ja przekażę ten.
stosować się do litery prawa, która jest po prostu ostatnimi czasy cały czas łamana. I trzeba być naprawdę na bieżąco cały czas, żeby śledzić telewizor, żeby wiedzieć co, za co i kiedy może kogo ukarać. Także dziękuję bardzo, oddam głos Jankowi.
Moi kochani, ale nie tylko ja, jako samorzo- sa, przedstawiciel, samodzielny przedsta- wasz przedstawiciel, Nie tylko Konfederacja Korony Polskiej, ale także Głos Obywatelski oddaje nam tutaj znaczne przysługi, abyśmy mogli się tutaj spotkać. Właśnie nie wiem, gdzie mamy Andreę. Andrea nie ma. Dobrze, to ja powiem. Włączamy się w projekt Głosu Obywatelskiego. To jest projekt Watach, organizowanie drobnych grup, które będą wzajemnie poznawać się, działać i które to grupy będą organizować, że tak powiem, życie społeczne nasze wzajemnie, wsparcie wzajemne wobec siebie oraz szereg, szereg ciekawych działań. Dwie watachy już prężnie działają i dzięki nim właśnie mamy te sprzęty, które tutaj sprowadziliśmy. Tym ludziom z Głosu Obywatelskiego mamy zorganizowane całe, te, całe to spotkanie, bo jak wiecie, no, samemu z małą pomocą przedstawicieli Korony Polskiej trudno by było was tutaj zebrać, więc wdzięczni jesteśmy środowisku Głosu Obywatelskiego, że jest z nami. Ja jeszcze przedstawiałem się przed chwilą jako samodzielny działacz społeczny, ale pewnie już nie będę, bo bardzo mi pasuje koncepcja Głosu Obywatelskiego. Kolejna wataha będzie przy mojej osobie. Także proszę o kontakt ze mną, jak ktoś będzie zainteresowany, szukać kontaktu ze mną, Janek Kural, buduję kolejną watachę. A teraz jeszcze oddam głos
Janek.
Jankowi.
Tak. Tak jest.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Przygotowałem, Janek Moniak jestem. Działam w Koronie i Pobudce, krakowskim Kluczu. Przygotowałem taki komunikat, odezwę, która ma przede wszystkim podnieść na duchu tych, tych wszystkich, którzy są w różny sposób szantażowani, pomawiani, oskarżani za to, że zachowują się normalnie, bo to jest coś, o czym zapominamy, że odsłonięta twarz to jest norma nie tylko społeczna, kulturowa, ale przede wszystkim norma zdrowotna. Tak samo zwyczajne funkcjonowanie, pracowanie. Praca jest po to, nie po to, żeby jakieś biznesy sobie wielkie tam, bo to nie jest cel, tylko po to, żeby mieć za co zdrowo żyć, za co le- leczyć samych siebie, naszych rodziców i ludzi chorych. Jeśli nie zarobimy pieniędzy, to oni umrą. Właśnie przez to, że nie będzie za co ich leczyć. Bo rząd nie ma swoich pieniędzy, on bierze z tego, co my zarobiliśmy. Czytam, szanowni państwo, komunikat, który jest tutaj przygotowany do rozdawania, można pobierać, rozdawać, brać do domu. Komunikat następującej treści. Bądź odpowiedzialny za słowo i zdrowie innych. Nie pomawiaj drugiego człowieka za odsłoniętą twarz. On nie musi się tłumaczyć, wszak zachowuje się zgodnie z dotychczasową normą zdrowotną i kulturową.
To noszenie masek i zamykanie gospodarki są odejściem od norm. Stąd ten, kto za ich brak obwinia, ma obowiązek udowodnić, że ich zastosowanie daje lepsze efekty niż ich brak. Ci, którzy oskarżają, traktując rzekomą lepszość lockdownu i masek jako oczywistość, dopuszczają się sprzecznego z prawem pomówienia. Pamiętajmy, to jest pomówienie, nawet jeżeli jest w ustawie. Nie siej paniki, bo ona zabija. Zabija tych, którym zszargała odporność, którym zniszczyła miejsca pracy, tych, a więc tych, których pozbawiła środków na leczenie i jedzenie. Tych, co z powodu strachu nie przyszli do lekarza w porę. Tych, co odbili się od drzwi szpitali i przez to umarli. Nagły wzrost śmiertelności w listopadzie z powodów niekowidowych oraz bezpośrednie zgony od wiosny z powodu paraliżu służby zdrowia spowodowanej przez tak zwane obostrzenia to fakt. Fakt. Natomiast rzekoma lepszość lockdownu, masek i tych szczepień to dawniej niesprawdzona, a teraz już obalona listopadowymi statystykami teoria. To statystykami podawanymi przez G U S, czyli przez tych, którzy fałszywą narrację o lepszości masek i lockdownów forsują.
Nie, już jest. Tak, bo moje lampki nie mówię, chyba za drzewem stoją ze wstydu, bo jakieś takie niedorobione są.
Nie zarzucaj siania teorii spiskowych tym, co na te naukowe dane wskazują. Nie bądź jak złodziej, co najgłośniej wrzeszczy łapej złodzieja jak strażak, co podpala las, by go później bohatersko gasić.
Szukam koleżanki, żeby ona czas od czasu pilnowała, żebyśmy...
Uwaga, uwaga! Grasują po Polsce szantażyści i oszuści.
Janek, kable gdzie masz?
Tworzą ustawy i przemawiają kłamliwie w imię prawa. Udają lekarzy troszczących się o twoje zdrowie. Nie daj im się zastraszyć. To oni są buntownikami wobec prawa i norm. Żyj, pracuj i lecz się normalnie. Tak jak dotąd. Szanowni Państwo, wracajmy do życia. Bóg zapłać. Gdzie jest szef?
Jest, jest tutaj. Okej, dobrze, dobrze. Jeszcze pani Ani.
Szanowni Państwo, zanim odjadę do Gdyni, gdzie jest kolejny stolik wolności, e, chciałam waszemu szefowi mały prezent e, przekazać.
Ja jestem tylko reprezentantem.
E, no to jest góral, ja góral, on góral, <laughs> góral góralowi. E, z nieistniejącej już huty szkła kryształowego u nas tam na Dolnym Śląsku. E, Kumotrzem potrzymajcie. E, dzwonek wolności. Jest to też kulawka staropolska, czyli tu nalewamy wina. No musimy wypić do końca, bo nie ma jak postawić.
Do końca trzeba wypić.
Wypijamy i dzwonimy po kelnera. No. To było dla ducha, a dla ciała od moich ulubionych sąsiadów, Czechów, co to mają poruchane motorki, kolejne utopencji, utopencji, czyli paróweczki w, e, w, z przyprawami w occie pod piweczko.
Dla ciała, tak?
I to jest dla ciała.
Pani Aniu, bardzo dziękuję.
Brawo, dziękujemy. Weźcie mu to spakujcie, bo to chłopiec zaraz to wywali i roztłucze.
Jak? Tak, ale proszę zdjęcie mi zróbcie z panią Anią jakieś, cokolwiek. Proszę mi zrobić ładne zdjęcie i przesłać. Dziękuję bardzo. Dobrze. Tam coś robi.
Kobietki, weźcie mu to spakujcie, bo ja chłopom nie ufam. <laughs> Do domu nie doniesie.
Bardzo dziękuję. Ja jeszcze panią naprawdę pani Aniu, bardzo dziękujemy. Walczymy, kochani, nie możemy się poddać. To, że tutaj nikt nie przyszedł.
Gdynia. czternaście sześć mamy wyjazd.
Moi drodzy, kochani, przyjaciele, osoby, które tutaj jest, które tutaj przyszły, życzliwi. Chciałem wam przeczytać tą petycję, którą wystosowałem osobiście do pana wojewody, aby nie być gołosłownym, ale też mam taką dobrą informację dla was, że wreszcie złamałem ten opór w Urzędzie Wojewódzkim i w najbliższy poniedziałek jestem zaproszony na dyskusję na temat debaty, która mogłaby się odbyć w telewizji lub w radiu.
Dać mu potem do domu, bo to sierota nie weźmie.
Wydaje mi się, że może nic nie osiągnę, ale dokładnie wam przeka- przekażę, jaka była e, sytuacja, jaka była rozmowa, będziecie mogli w tym towarzyszyć.
Ktoś tam ogląda.
A pismo moje brzmiało tak. Ruch społeczny, wtedy jeszcze ruch społeczny, Marsz o Wolność, będący głosem tysięcy mieszkańców miasta Krakowa, na mocy podpisanej przez nich petycji złożonej dnia dziesiątego października dwa tysiące dwudziestego roku na ręce Wzywa wojewodę Małopolskiego Łukasza Kmitę. Wzywa wojewodę województwa małopolskiego pana Łukasza Kmitę do udzielenia odpowiedzi na wyżej wymienioną petycję.
Dobry. Tak cały czas stoicie z tym?
Do dnia dzisiejszego, dwudziestego piątego listopada, nie otrzymaliśmy odpowiedzi na złożone pismo.
Proszę? Cały czas tak stoicie z tym? Tak? Przychodzi ktoś na podmiankę?
Ponadto podtrzymujemy prośbę o zorganizowanie spotkania wojewody województwa małopolskiego Łukasza Kmity z delegatami Marszu o Wolność Kraków na terenie Urzędu Wojewódzkiego w Krakowie.
Ja za chwilę może przyjdę.
Nadrzędnym celem spotkania powinno być omówienie aktualnej sytuacji mieszkańców Krakowa dotkniętych nieuzasadnionym reżimem sanitarnym i ograniczeniami związanymi z ogłoszeniem w mediach pandemii COVID dziewiętnaście. Wzywamy również do debaty społecznej na powyższe tematy w mediach za pośrednictwem Radia Kraków lub Telewizji Polskiej Oddział Kraków. Liczymy na konstruktywną i merytoryczną dyskusję w tych niezwykle istotnych kwestiach dotyczących bezpieczeństwa zdrowia i życia mieszkańców.
Pani doktor, pani ucieka?
No
Tak? Janek Moniak jestem. Mam dla pani taki prezent, przyprawę.
I tutaj wam pokażę, rzeczywiście to jest.
Tu jest na bazie kurkumy, kopru włoskiego,
i
Jest przyjęte na
kozieradki,
do czego to jest?
dzienniku.
do rosołów, mięs, kasz, warzyw, zup, kup albo sobie zrób.
Proszę bardzo. Także działamy, działamy, nie poddajemy.
Ile do rosołu?
Według uznania. Ja syp
Bo wie pan, ja jestem
Proszę bardzo.
łyżka
Teraz może puścimy sobie troszkę muzyki,
taka kucharka, że y,
na garnek.
żeby tak
szkoda gadać, ale
Trzeba sprawdzić, trzeba sprawdzić, bo
rozgrzać się. No i cały czas pracujemy z naszymi ulotkami.
Bóg zapłać.
ona jest na, właśnie tak jak mówię, kurkumy jest dużo, co widać. Kozieradki trochę, czarnuszki, koper włoski, papryka, chili. Yy, co, co tam jest? Ja pani doktor to wyślę. Ma pani jakiś...
Przez Janka, nie? Przez Kumotra.
Tak, dobra, bo tam
Moi drodzy, oddaję jeszcze
Dzięki.
może coś być, co nie pasuje tam.
megafon panu Krzysztofowi
Tam
Dlaczego nie?
Wolnemu.
są, o, korzennych jest tam dużo.
Ma wam coś do przekazania.
Tam jest, to jest coś w rodzaju kary, tylko zamiast kminu rzymskiego jest kminek nasz polski.
Dzień dobry. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Proszę bardzo.
O, słuchaj.
A we wrześniu urządzono mi areszt domowy zwany kwarantanną. Byłem zdrowy. Nie wykazywałem żadnych objawów zakażenia SARS dwa. Spędziłem w domu dziesięć dni. Wtedy dostałem decyzję od Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej o tym, że właśnie ma pozostawać w domu, machać policjantom, że sobie jestem elegancko, prawda, nie wychodzę, nie wyściubiam nosa. Ale było tam napisane załącznik, klauzula obowiązku informacyjnego. Tej klauzuli tam nie było, więc zadzwoniłem, dodzwoniłem się w końcu do tego sanepidu. Byłem dziesiąty w kolejce, to trzeba wtedy czekać godzinę. I poprosiłem o to. W końcu otrzymałem tą klauzulę i chciałbym wam przeczytać fragment tej klauzuli.
Mianowicie chodzi o ochronę danych osobowych. Klauzula obowiązku informacyjnego w zakresie działań podejmowanych w ramach zapobiegania i zwalczania chorób zakaźnych i zakażeń. Dane osobowe mogą być przekazywane lub mogą mieć do nich dostęp następujące kategorie odbiorców. Wiadomo, inne właściwe organy Państwowej Inspekcji Sanitarnej, organy administracyjne, sądy, organy ochrony prawa. Administrator jest zobowiązany jest do przekazania im danych osobowych, bądź podmioty te uprawnione są do żądania udostępnienia takich danych. Osoby lub podmioty, to jest dwa, którym na mocy przepisów Kodeksu Postępowania Administracyjnego przysługuje wgląd w akta prowadzenia postępowania. I uwaga, trójka.
Jaki głos?
Dostawcy usług, z których korzysta administrator celem zapewnienia możliwości wykonywania przez niego zadań. Na przykład dostawcy specjalistycznego oprogramowania, dostawcy usług teleinformatycznych, operatorzy pocztowi. I tak się zastanawiam, jeżeli tak na potęgę robią testy, tam namnażania tego,
Wszyscy.
Kto to jest?
Ten gościu?
tego D N A, jeżeli jakaś maszyna e,
Aktor jakiś?
Tego nie wiem.
zapisuje to w tym ciągu zero-jedynkowym, jak wygląda nasz kod D N A, kto jest zainteresowany posiadaniem naszego kodu D N A?
Podał, podał nazwisko, że jest wolny, nazywa się. Nazwisko Wolny.
Czy można uznać kod D N A za wrażliwe dane, których nie chcę podawać?
Albo w radiu pracował, albo, albo jako lektor.
Jeżeli tak, to mogę nie chcieć robić sobie testu.
Magatkę.
Czy można w ten sposób podejść do sprawy i odmówić wykonania testu?
Głos.
Nie wiem, może zapytajmy obecną tutaj panią doktor. Dziękuję.
Ja dobra, zakończę.